Praca w księgowości jest dla Ciebie nie do końca satysfakcjonująca. Myślisz o zmianie kariery, kierunku kariery na coś bardziej wpływającego na decyzję zarządu, coś bardziej analitycznego. Rozważasz pracę w controllingu. Nie wiesz, od czego zacząć budowanie wiedzy. Jak możesz zmienić swój kierunek kariery? Cześć, tu Magda Hosiawa z Mentoris i postaram się odpowiedzieć na te pytania. Żeby zbudować wiedzę z rachunkowości zarządczej, musimy mieć bardzo dobre podstawy z rachunkowości finansowej. Rachunkowość zarządcza jest nieco inna niż rachunkowość finansowa, bo nie bazuje bezpośrednio na przepisach, czy to ustawy o rachunkowości, czy ustawy, ustawach podatkowych. W jaki sposób zdobyć wiedzę? W rachunkowości zarządczej głównie mamy za zadanie dostarczać informacje istotne, istotne z perspektywy podejmowanych decyzji. I właśnie w tym kursie, kursie rachunkowości zarządczej od podstaw, nauczę Cię, jak filtrować informacje, dane dostarczane z systemu księgowego na te, które są istotne z perspektywy podejmowanych decyzji i te, których nie trzeba i nie powinniśmy brać pod uwagę przy analizie sytuacji. Każdy kontroler bierze również udział w procesie budżetowania. W tym kursie pokażę Ci, w jaki sposób ten proces budżetowania wygląda, jaka jest rola kontrolera w tym procesie i jak buduje się cały plan budżetowy, czy to strategiczny na pięć lat, czy też roczny. Jeżeli będziemy mówić o budżecie, to powiem Ci też o czymś bardzo ważnym, o czym musi wiedzieć każdy kontroler, a mianowicie w jaki sposób porównywać dane z planu z danymi rzeczywistymi, czyli powiem o odchyleniach i będę mówić o odchyleniach cen, o odchyleniach wolumenu, o odchyleniach budżetowych tak zwanych. Poruszymy tu wszystkie te kwestie i pokażę Ci dokładnie, jak kalkulować każde z tych odchyleń. Ale to nie koniec. Powiemy sobie też o czymś, co nazywa się break-even point, czyli o takim punkcie, w jaki sposób wykalkulować punkt, czyli taki wolumen sprzedaży, od którego firma osiąga zysk. Powiemy sobie też o tym, jak ocenić dane zamówienie, czy firma je powinna przyjąć, czy nie, oraz z perspektywy wyceny inwestycji, czy dana inwestycja będzie się danej firmie opłacać, czy też nie. To, co próbuję tutaj powiedzieć, wymieniając wszystkie te kolejne elementy kursu, to to, że w ramach tego kursu poznasz najistotniejsze narzędzia, które powinien znać każdy kontroler, każda osoba pracująca w rachunkowości zarządczej. Jeżeli obawiasz się tego kursu, że jest to kurs trudniejszy, to nie martw się. Tak jak i w pozostałych moich kursach, tutaj też buduję wiedzę krok po kroku, małymi krokami. Sam kurs składa się z kilkunastu tematów ułożonych w pewną całość.
Wiedza budowana jest systematycznie, a w ramach każdego tematu masz przykłady i quizy do samodzielnego rozwiązania, tak byś mógł zweryfikować poziom swojej wiedzy i to, czy rozumiesz to, czego właśnie się nauczyłeś, czy nie. Na końcu każdego tematu masz też test do samodzielnego rozwiązania. Jeżeli z każdego z testów do każdego z tematów tego kursu osiągniesz wynik minimum pięćdziesiąt procent, to otrzymasz certyfikat ukończenia kursu, który przygotowuje Cię do pracy na stanowisku specjalisty do spraw rachunkowości zarządczej, czy też kontrolera finansowego. Ten kurs jest w całości online. Zapraszam serdecznie do tego kursu. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo.